Cześć, dzisiaj chcę Wam pokazać jeden z najbardziej wypasionych albumów, jaki zrobiłam. Jest to album dla pięcioosobowej rodziny e, z motywem wesołego miasteczka. Album, któremu przyświeca idea Happy Life. Zapraszam Was do zobaczenia, jak wygląda w środku. A uprzedzam, że jest co oglądać. Ok. W albumie jest celowo dość mało mat na zdjęcia, dlatego że wiem, że będzie osoba, która go dostanie, będzie chciała umieścić w nim naprawdę bardzo dużo zdjęć. Sam ten album w sobie jest już bardzo ciężki, bardzo napakowany, więc podklejanie zdjęć matami dodatkowo jeszcze by go obciążyło, a obawiam się o to, ile ten papier jest w stanie udźwignąć, bo umówmy się, jest to tylko papier. Także mamy tutaj e, obszerną kieszeń e, na mnóstwo zdjęć e, z takim spinaczem wesołym. Tutaj jest mata na zdjęcie, no właściwie na dwa zdjęcia, dziewięć na trzynaście, w takiej małej kieszonce. Ta kieszonka to jest klapka i tutaj mamy dodatkowe miejsce na zdjęcia. To jest kartka o wymiarze dziewięć na trzynaście, czyli możemy sobie wyobrazić, jak będą wyglądały w tym albumie zdjęcia tych rozmiarów. Oczywiście w każdej stronie znajduje się jeszcze od góry wkładana mata, właściwie dwie, więc mamy dwie podwójne, podwójne maty na dodatkowe zdjęcia. Tutaj widzicie e, jedna z takich moich ulubionych konstrukcji, czyli mata na zdjęcia, która zamyka e, klapki. One też są tak wymierzone, żeby weszło zdjęcie dziewięć na trzynaście. Tutaj mamy belly band, za który można włożyć e, zdjęcia. I na nim też można nakleić zdjęcie dziewięć na trzynaście, bez problemu się zmieści. E, tu mamy kieszonkę na zapiski. Można sobie wsunąć jakieś bileciki e, czy mniejsze pamiątki. Bardzo mi się podoba ta konstrukcja. Trochę ją skomplikowałam, ale celowo, żeby pomieściła więcej zdjęć. Ja bardzo lubię skrytki w swoich albumach, e, także zawsze możecie na nie liczyć.
Mamy tutaj podwójną stronę wiązaną na wstążeczki. Tutaj jeszcze taki dodatkowy zabieg na zdjęcie. Też powiększa powierzchnię albumu. Bez problemu wejdzie zdjęcie dziewięć na trzynaście. Ponownie kieszonka z matą na zdjęcia. Tutaj mamy miejsce na nawet takie większe zdjęcie lub dwa mniejsze, czyli dwa dziewięć na trzynaście, troszeczkę pomniejszone, lub jedno duże dziesięć na piętnaście. E, tu mamy kieszonkę z zaczepioną kopertką i ta strona też tworzy kieszeń na zdjęcia do wsunięcia. A tutaj miejsce na wyeksponowane zdjęcie dziewięć na trzynaście lub dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy taką szeroką, jak widzicie, kopertkę, y, trzy D, która jest zamykana na magnes. Y, zmieści się tutaj sporo zdjęć. Oczywiście, y, osobie, która będzie uzupełniała o-, album, e, polecam nie przesadzać, ale, e, wejdzie tam, myślę, że spokojnie z dziesięć zdjęć dziewięć na trzynaście. E, oczywiście matę można też z drugiej strony podkleić zdjęciem. Tutaj klapki na zdjęcia dziewięć na trzynaście, zamykane na magnesy i miejsce na wyeksponowanie jednego dużego zdjęcia lub dwa mniejsze. Mamy tutaj, e, dwie klapki zamykane na wahadełko, e, dzięki czemu, e, strona pomieści nawet do, e, sześciu zdjęć. Z każdej strony klapki po jednym. E, i pod spodem dwa. Tutaj mamy sztuczkę magiczkę, czyli, e, taki wodospad zamykany na magnes i, e, dodatkowo jeszcze muszę zmienić rękę. Kieszeń na dodatkowe zdjęcia. Myślę, że tutaj trzy cztery zdjęcia spokojnie wejdą. Strona na wyeksponowane zdjęcie. Ponownie mamy tutaj kopertę trzy D, tym razem taką skośną.
Zamykana na przykręcany tag. Jest to koperta przymocowana do strony na magnesy. E, także tutaj wkładamy, myślę, że też pięć dziesięć zdjęć i, e, i koniec. E, I tutaj też bardzo ciekawa konstrukcja, zamykana na e, tag e, z magnesami. Ta strona pomieści naprawdę dużo zdjęć. E, jest zaczepiana na rzepy dodatkowo. Polecam ich bardzo mocno jakoś nie dociskać, ponieważ świetnie trzymają i później będzie problem z otwarciem tych klapek. No i ostatnia strona na wyeksponowanie jednego rodzinnego dużego zdjęcia. Dajcie znać, jak Wam się podoba całość. Bez wątpienia jest to naprawdę jeden z najbardziej wypasionych albumów. Pomieści, jak liczyłam, około dwieście czterdzieści zdjęć, dziewięć na trzynaście. No i myślę, że dla pięcioosobowej rodziny będzie on naprawdę świetną pamiątką. Może nie pomieści zdjęć <laughs> nie wiadomo jak z długiego okresu czasu, ale jednak e, tych zdjęć wejdzie sporo. Przyznajcie, że dwieście czterdzieści to jest już taka pokaźna liczba. Jeżeli ktoś wkleja mniejsze zdjęcia, to tych zdjęć wejdzie nawet około pięciuset, także powodzenia w wybieraniu, drukowaniu i wklejaniu. Trzymajcie się, czekam na Wasze komentarze.